Siemaneczko, witajcie w kolejnym vlogu. Vlog tak sponsorowany, bo mamy dwie paczki. Z jedną z nich zajmiemy się właśnie w tym vlogu, ale pokażę Wam od razu dwie paczki, o co chodzi. Jak dobrze wiecie, już z tej firmy instalowałem jeden gadżet do przyczepy, a mianowicie to były wentylatory do lodówki z firmy Titan. Od tamtego vloga firma się skontaktowała ze mną ponownie, że fajna wyszła prezentacja, taka rzetelna, żadnej ściemy i pokazany łatwy montaż. Także dosłali mi dwa kolejne gadżety około dwa miesiące temu. Słuchajcie, trochę się opierdzielam z tą prezentacją, ale nie widziałem wcześniej sensu montażu tej prezentacji, bo uważam, że to są gadżety typowe na jesień, zimę, na chłodne dni do przyczepy. Już Wam pokazuję. Tak jak wiecie, tutaj zamontowałem właśnie taki panel, który kontroluje całą wentylację, jeżeli chodzi o odprowadzanie ciepła z lodówki. No ale nie o tym w dzisiejszym odcinku. Dostałem dwa gadżety. Jeden to jest właśnie taki nadmuch dwunastowoltowy, co uważam, że może mieć sens. Słuchajcie, nie zamawiajcie tego, dopóki tego nie zamontuję w kolejnym vlogu i nie przetestuję, bo nie wiem, czy to po prostu zadziała do tego, co myślę, że powinno zadziałać. Macie jakąś autokontrolę temperatury, sześć, sześć trybów pracy, sześćdziesiąt milimetrów tuba, czyli taka jak w przyczepie, timer i jakieś tam wodoszczelność. Tak to wygląda, też macie kontroler do tego, sześć trybów pracy i to właśnie tak wygląda. Już Wam to odpakowuję. Tym gadżetem na pewno zajmiemy się już w kolejnym odcinku, bo będę chciał to podzielić na dwa odcinki. No i w tym momencie mikrofon zrobił mnie w balona. Nie zauważyłem, że <laughs> niestety klip się wykrzaczył. Nie mam pojęcia, z jakiego powodu tak się stało, ale spróbuję Wam to opowiedzieć, co się znajduje w pudełku. Tak jak widzicie, mamy instrukcję obsługi zawartą w pudełku. Co mamy w środku w pudełku, jak to podłączyć, aczkolwiek jest to totalnie banalne do zrozumienia. W środku mamy takie specjalne trytytki, gdzie przykręcamy, przykręcamy śrub, śrubkę do trytytki, no i zaciągamy, żeby ta tuba trzymała się w miejscu. Poza tym mamy dwie rozciągliwe tuby z aluminium, które będą trzymać dobrze ciepło i przeprowadzać to ciepło dobrze. Zobaczcie strukturę w środku tuby, jak jest wykonana. Ona jest rozciągliwa, no i też trzyma tą temperaturę. Nie marnujemy temperatury na ogrzanie samej tuby, a przeprowadzenie odpowiedniego ciepła. W zestawie również mamy kilka obejm, które musimy zacisnąć na tej wylocie. Mamy też taśmę dwustronną, możemy przykleić ten pilot, tak jak ja to zrobiłem w, z pilotem od wentylatorów do lodówki. Niestety kabelki wystają tak samo, więc trzeba będzie wiercić dziurkę gdzieś, żeby je ukryć. No ale mamy też timer dziesięć minut, trzydzieści minut, godzinę, dwie godziny, trzy godziny oraz cztery godziny. Także fajne, bo jak będziecie szli spać, możecie sobie włączyć na cztery godziny na noc i Wam będzie rozprowadzać ciepło po przyczepie. Dosyć długie kable, to znaczy przewody, około dwóch metrów, tak jak w tamtym zestawie. Więc tutaj mam patent <laughs> do zamontowania właśnie tego kontrolera dosłownie nad kontrolerem od trumy. Tu jest wentylator trumy dwieście trzydzieści woltów. Niestety jest tylko na dwieście trzydzieści woltów, dlatego będziemy dokładać też dwunastowoltową instalację, jeżeli chodzi o nadmuch do, do ogrzewania. Zrobimy to gdzieś tutaj na tej wysokości, żeby było jedno koło drugiego. Gdy będziemy na kempingu, będziemy sobie używać dwieście trzydzieści, a jak na wyjazdach na dziko, co głównie podróżujemy na dziko, to właśnie będziemy oszczędzać prąd, będziemy używać dwunastowoltowego rozprowadzenia ciepła po przyczepie kempingowej. Na pewno zaoszczędzimy prądu, chociaż akumulator mamy duży, ale wiadomo, lepiej oszczędzać. Tak się prezentuje ta tuba, w środku jest wentylator. Wydaje mi się, że będzie skuteczny. Te wentylatory od chłodzenia lodówki z tej samej firmy naprawdę fajnie sobie radzą, więc myślę, że tutaj nie popełniliby tego błędu, aczkolwiek błędu w zasadzie słabego wentylatora, no bo to musi mieć siłę nadmuchu. Ja to zainstaluję trochę tam na tyle, żeby jak najdalej było od bezpośredniego ciepła z piecyka. Będziemy testować, czy ten plastik jest wysoko odporny na wysoką temperaturę. Mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że to się sprawdzi. Wybaczcie za dogrywany dźwięk, ale no niestety nie zauważyłem, że coś się mi wykrzaczyło. Ogólnie produkt sprawia wrażenie na solidny, fajny. Mała turbinka w środku, gdzie powinno zasysać ładnie to powietrze. Całość też jest naprawdę banalna w obsłudze.
Na pewno w kolejnym vlogu pokażę Wam krok po kroku, jak takie coś zainstalować i też czy zdaje to egzamin. Ja nie wiem, dlatego nie polecam jeszcze tego produktu. Nie mam wyrobionej opinii na ten temat. Jak już podłączę wszystko, tak będziemy wiedzieć, czy on się nadaje. Dlaczego właśnie dwunastowoltowy będziemy chcieli za-, zamontować? Zobaczcie, mamy teraz pobór czterdzieści watów z przetwornicy i oświetlenia na górze. Dlatego właśnie mm, będę chciał zamontować dwunastowoltowe takie rozprowadzenie, ponieważ jak włączymy tutaj na jedynkę bieg pierwszy w dwustu trzydziestu, tym wentylatorze dwustutrzydziestowoltowym, to zobaczcie, mamy już pobór dziewięćdziesiąt watów, czyli pięćdziesiąt watów już na jedynce tracimy na godzinę. No jest dużo, pięćdziesiąt watów nie ma co, jedynka, powiem Wam szczerze, działa tak mm, znośnie. My z reguły używamy dwójki, bo wtedy jest najskuteczniejsze, nie za mocno wieje, fajnie rozprowadza, fajnie czuć tutaj właśnie w tych otworach nawiewowych, że jest rozprowadzane to powietrze z piecyka. I wtedy mamy pobór dziewięćdziesiąt siedem i pół wata, czyli pięćdziesiąt siedem i pół wat już sobie idzie w powietrze. Troszeczkę dużo, a dlaczego dużo? No bo my będziemy chcieli zamontować jeszcze ogrzewanie podłogowe. Jak damy na trójeczkę, no to nie ma jakiegoś dużej, dużo wzrostu, e, poboru, dużego wzrostu poboru. Mamy sto siedem watów, czyli już mamy pięćdziesiąt siedem watów poboru. Im wyżej, tym nie ma tragedii, no ale samo rozhulanie tego i żeby to pracowało, jednak pobiera trochę tej energii. Także na dwójkę jest najbardziej skuteczne. Na jedyneczce powtórka osiemdziesiąt dziewięć watów. No niestety pięćdziesiąt watów idzie w powietrze. No i tak jak już tutaj no, chyba tłumaczyłem, dokładnie nie pamiętam, co ja tam <laughs> mówiłem, ale będziemy zakładać ogrzewanie podłogowe, które będzie zjadać mniej więcej sto do stu pięćdziesięciu watów. No to jak mamy jeszcze dołożyć do tego sto watów z właśnie z nadmuchu dwustutrzydziestowoltowego, no to summa summarum prawie trzysta na godzinę watów będzie szło. Po co? No nie ma sensu. Jeżeli mamy możliwość zmniejszenia, zredukowania poboru energii, to jak najbardziej robimy to. W kolejnym vlogu będę montować właśnie ten zestaw do nadmuchu i nie będę dalej przedłużał, bo już nie pamiętam, co ja tam mówiłem. Przechodzimy do kolejnego produktu.
I tutaj niestety muszę znowu dograć głosówkę, ponieważ to jest kontynuacja tego samego klipu, gdzie się nagranie wykrzaczyło. Tutaj pokrótce to macie tak sześciostopniową kontrolę pilota w zestawie, dwunastowoltowe zasilanie i możecie sparować na tym pilocie kilka urządzeń w jedno. Tak jak na obrazku jest to do kamperów, do przyczep. W zestawie mamy jeden zasilacz dwustutrzydziestowoltowy, zasilacz pod zapalniczkę dwunastowoltowy. Ja będę używał chwilowo dwieście trzydzieści tutaj w to gniazdo, a później po prostu sobie dorobię pod to moje zasilanie w szafce dwunastowoltowe wyjście i będzie to działać na dwunastu woltach. Tak jak na obrazku mamy to do przyczep i do kamperów. Jeżeli macie niewyposażone przyczepy bądź kampery w taki okap, naprawdę rewelacyjna sprawa. Możecie sobie to przykleić, przyczepić w sumie do okna, do szyby, żeby tam jakąś wentylację sobie zapewnić, na kokpit do kampera, czy odprowadzanie innej wilgoci. Ja uważam, że to ma tylko jeden sens, czyli właśnie funkcję działania okapu, żeby odprowadzać parę z gotowania w przyczepie kempingowej. I uważam, że na pewno z tego produktu będziemy zadowoleni. Zresztą za chwilę zobaczycie testy. Niestety na moje okno jest za duże, <laughs> więc będę musiał na górze to przyczepić. Po zdjęciu jakby opakowania. Poczekajcie, może ja tu doświetlę trochę. O, zobaczcie, to też do zmiany. <laughs> Mam tu jarzeniówkę jeszcze w środku. Muszę tu jakąś listwę LEDową zamontować. Ale tak, po otwarciu macie szablon. Jakby to wyglądało, widzicie, mi tutaj już no nie wchodzi. Mam na uszczelkach, więc tego nie, nie zamontuję to tutaj. A bardzo bym chciał. Jak macie większe okno, to jest świetne. E, montaż, zobaczcie, wkręcane stopki. <clears throat> Nie ma tutaj tradycyjnego wentylatora, tylko to jest taka długa łopata. Macie też e, możliwość kontrolowania to bezpośrednio stąd, żebyście nie musieli, o Jezu, do góry nogami Wam pokazuję, żebyście nie musieli e, z pilota korzystać. Możecie timer sobie włączyć, no tak jak w poprzednim. <clears throat> Co dostajecie w zestawie? Oczywiście ładowarka, raczej ładowarka, zasilacz dwunastowoltowy, zasilacz, przedłużka, taki właśnie pod, o, tutaj końcówę. Dostajecie właśnie taki pilot, bardzo ładny, estetyczny i e, zarazem super leciutki, ale wiadomo, to pilocik, no ale fajnie, macie, zobaczcie, dużo opcji od razu na pilocie. Małżonka gotuje, możecie jej, wiecie, zdalnie jej zaimponić <laughs> i włączyć jej e, nadmuch. <clears throat> Macie w zestawie dwustutrzydziestowoltowy ładowarkę, ładowarkę, zasilacz. I słuchajcie, to co powiedziałem, magnesy, no to właśnie tak, to są pady, które wkręcacie tutaj. Macie dwie opcje, wkręcacie sobie je tu, albo wkręcacie je tu, w zależności od montażu. I co jest właśnie fajne w tym, że jak sobie to wkręcicie, to zobaczcie, dostajecie takie specjalne pady. Tutaj taśma dwustronna, a tutaj aluminium, czy tam metal. Widzicie? I zobaczcie. Poczekajcie, podniosę wam, patrzcie. Naprawdę silne, silne magnesy. Także nie spadnie wam to. Nie musicie nic wiercić, nie musicie no, żadnej ingerencji robić. Także wymierzacie sobie tym właśnie tutaj w zestawie, co dostajecie szablonem, gdzie to ma być. Przyklejacie sobie, później magnetycznie pach. O, zobaczcie, ja nawet nie będę musiał chyba używać <laughs> magnetycznej, bo ja mam oprawkę od tej jarzeniówki i <laughs> koniec, to tam zamontowane, słuchajcie. No i co? <laughs> Rewelacja, naprawdę spoko. Jestem zaskoczony. Kurczę, ale to jest wow, dobra, podoba mi się. <laughs> Naprawdę podoba mi się. Dobra, słuchajcie, włączmy to. E, nawet nie muszę przyklejać tego. Także zostanie, jakbym zmienił koncepcję, to przykleję gdzieś indziej. E, idę po garnek z wodą, zobaczymy, jak to odprowadza. Dobra, kochani moi, odpalimy sobie kucheneczkę. Już dawno tego nie robiłem. Zaczniemy od tego palnika. O, mamy. O, trochę się zapowietrzyło. To będziemy musieli poczekać troszeczkę, aż się odpowietrzy. Już dawno nie używaliśmy, w ogóle w lato nie używaliśmy praktycznie w środku. I tak to właśnie wygląda. Bardzo, to bardzo mnie dziwi, że ten płomień jest taki malutki. Słuchajcie, mały fail. Zanim ja to ugotuję, to będzie masakra. Będę musiał się zająć czyszczeniem dyszy. O, widzieliście to? Coś tu nie... Dobra, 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 dobra. Poczekajcie. Momencik. Widzieliście to? Jezu, ja nie umiem obsługiwać kuchenki. Zobaczcie, jak rzadko z niej korzystamy, że nie wiedziałem, że to nie, nie daje się na maksa. Bo jak dajemy na maksa, to nam schodzi. W drugą stronę jest pokrętło, jeżeli chodzi o płomień. Dobra, wszystko cofam to, co mówiłem. Stawiamy z powrotem ten garnek z wodą.
<laughs> No i dobra, za chwilę będzie. Słuchajcie, ale, ale fail, normalnie. <laughs> Aż mi się chce śmiać z mojej głupoty. Ja myślałem, że na maksa, czyli w dół. <laughs> A to jest najmniejszy płomień, czyli w górę. Dobra, lecimy z tematem. <laughs> Wiecie co? Ostatnim razem tak głupio mi było i czułem się tak zażenowany. Właśnie w tym odcinku, <laughs> gdzie nie, nie zauważyłem, że mi lodówka pobiera sto pięćdziesiąt watów, czy tam sto dwadzieścia i dwa dni szukałem przyczyny. No, także z gazem mi poszło nieco szybciej. <laughs> Ja cię kręcę. Słuchajcie, <laughs> mam ochotę znowu se liścia walnąć. <laughs> Siedzę tu jak głupi, czekam, aż to się zagotuje, głowię się, kurczę, zapchałem sobie dyszę czymś, nie? <laughs> To jest właśnie tak, że w lato yy, nie korzystamy praktycznie tutaj z kuchni. Mamy kuchenkę turystyczną, wychodzimy przed przyczepę, mamy widoki i sobie tam gotujemy. A w przyczepie gotujemy właśnie, gdy jest zimno na dworzu, nie chce się tam siedzieć i marznąć i trzeba tutaj ugotować jakąś kolacyjkę, obiadek czy też śniadanie. No i dobra, mamy to, jakby była pewnie tutaj moja żona ze mną, to ona by to ogarnęła. No, także lecimy dalej z testem. Ja napatrzeć nie mogę teraz, jaki duży płomień jest. <laughs> Dobra, woda już powoli wrze. Za chwilę zobaczymy. Specjalnie nie grzałem w przyczepie, bo czekam na tą temper-, różnicę temperatur, żeby ta para była jak największa, żebyśmy mogli zobaczyć mm, zasady działania. Chwilowo wiecie, no tak prowiz-, prowizorystycznie zawiesiłem ten kabelek, po prostu żeby sobie dyndał wisiał, ale on inaczej będzie zamontowany, gdy już tutaj przyjdzie finał testowy, no i dwunastowoltówka wleci. Wiem też, że z tego co widzę, będę musiał sobie przedłużyć te śrubki, żeby on troszeczkę niżej zszedł, bo widzę, że chyba będzie mi dmuchać na tą roletkę, a wyżej tej roletki nie mogę u mnie po-, podciągnąć. Nie wiem, z jakiego, z jakiego to jest spowodowane, czy ona się zacięła, czy ona ma tutaj po prostu stopę. O, dobra, słuchajcie, wrzenie idzie. Mam nadzieję, że będzie różnica temperatur. Okno otwarte. Kurczę, słuchajcie, nie wiem, czy to będzie widać, ale no, możemy włączyć sobie urządzenie. <clears throat> Czy jest to widoczne? Powinno być widoczne w tym momencie. Słuchajcie, odpalamy sobie na dwadzieścia procent, bo wyłączyłem na czterdzieści procent i ładnie zaciąga. Włączymy większą moc. O, widzicie, jak szybciej ta para leci w górę? czterdzieści. Dobra, włączamy sześćdziesiątkę.
Mam nadzieję, że widać to. O, poczekajcie, wezmę zooma. O, teraz powinno być widoczne, jak zaciąga. Damy osiemdziesiąt. Widzicie, jak wciąga ładnie? Zobaczcie projektorię samego, e, samej pary, jak to idzie. No i damy maksa. Na maksa jest głośno. Przy osiemdziesiątce jest fajnie, ale na maksiora już jest dosyć... E, nie jest jakoś uporczliwe, ale zobaczcie, widzicie, jak wciąga? Aż niweluje się para z garnuszka. Spójrzcie na to. Automatycznie jest wciągane i wywalane na zewnątrz, także naprawdę fajne. E, możecie, o, zobaczcie tutaj, jak będzie pięknie wyglądać w tym momencie. Zobaczcie, jak, jak dobrze sobie to radzi i jak skuteczne to jest. Wiem, że dużo przyczep i też starszych mają okapy. Ja u siebie nie jestem wyposażony w okap, no i muszę sobie radzić w ten sposób, ale jak widać, naprawdę ładnie zaciąga. I to nawet przy, włączmy sobie te sześćdziesiąt, nie, czterdzieści to jest. Zobaczcie, przy czterdziestu też ładnie zaciąga. Minimum, no coś tam, coś tam robi. Ale no myślę, że takie sześćdziesiąt, czterdzieści to już naprawdę fajna sprawa. Fajnie, naprawdę fajnie to zaciąga. Test uważam jako zaliczony. Naprawdę dobrze sobie to radzi. Jeżeli chodzi o ten produkt, to, to jak nie macie okapów, to serdecznie polecam, na pewno ułatwi to gotowanie, duszność w przyczepie podczas zimowych lub jesiennych wypadów i, i na pewno nie będzie czuć takiej wilgoci i zapachu gotowania, bo wiadomo, teraz to jest woda, ale jak będziecie gotować inne rzeczy, to ten zapach będzie Wam chodził po tej przyczepie, a dzięki takiemu nawiewowi e, skutecznie pozbędziemy się z przyczepy no wszystkiego podczas gotowania i zapachów, wilgoci, duszności. Nie no, fajnie, naprawdę. Zobaczcie, że widać, że wy, wypuszcza na zewnątrz. Zobaczcie, jak mi szyba przyparowała, a jest uchylona. Jest otwarte. No i ten wentylatorek daje radę, bo gorące powietrze od razu jest wytłaczane na zewnątrz przyczepy. Fajna sprawa. <clears throat> Naprawdę, jeżeli e, mogę z serducha polecić, to polecam. No bo działa, sprawuje się i działa. Jeszcze na sam koniec, zobaczcie, bo jest dużo. Wyłączyłem wszystko, włączamy sześćdziesiątkę i spójrzcie, jak pięknie zaciąga. Od razu jest niwelowane. Wrzucimy osiemdziesiąt.
O, przy osiemdziesiątce to nieźle widać. A setka maksimum. No jest zaciąganie, ładnie. No musi zaciągać. Zobaczcie, z tej strony będzie widać. Czekajcie, weźmiemy kabelek. Jak ładnie to zaciąga i wyrzuca od razu na zewnątrz. Nie wiem, czy to widać przez okno, jak jest zaciągane oknem. O, może z tej strony Wam pokażę. Zobaczcie od razu, jak jest wywalane. Wtłaczane z jednej strony, wywalane od razu drugą stroną. No naprawdę rewelka. <clears throat> Fajnie to działa. To ma działać. To musi działać. Zobaczcie. O. Ciu. Jak zaciąga cugiem. Nie no, no tak to ma działać i tak to właśnie działa. Wyłączymy i zobaczcie. Widzicie teraz, jak wyłączone, jak sobie leci. W sumie to już gdzie chce, na całe, na całe nam jarzeniówkę, na tą, tą część. Zobaczcie tutaj z tej strony, aż nam zaciąga. O, proszę bardzo. I tak się dzieje podczas gotowania, gdy nie mamy takiego okapu, bo nam po prostu para leci gdzie chcemy. Włączamy okap i od razu widać, przekierowane jest w prawo, a tu się nic nie dzieje. Czyli no jest to naprawdę na plus, z tego względu, że przy gotowaniu, no wiadomo, na sufit Wam wszystko idzie, całość z gotowania, cała para idzie Wam na sufit, będzie się robić mokro, później w zimę jest różnica wilgoci. No podczas gotowania najlepiej sobie wyrzucić tą wilgoć, ile się da. Jak widać, naprawdę fajnie działa. Myślę, że kończymy te testy. Jeszcze jedna sprawa na sam koniec. W trybie maksymalnym e, wentylator pobiera sześć watów. E, w trybie minimalnym <clears throat> praktycznie w ogóle na dwudziestu procentach niecały wat, na czterdziestu mamy wat z kawałkiem, na sześćdziesięciu to już mamy trzy waty, osiemdziesiąt mamy cztery i pół wata. Mam nadzieję, że to widać. No i na maksymalnym no to mamy prawie sześć i pół wat. Także jest w porządku. Nie pobiera to dużo.
prądu. Mam nadzieję, że odcinek był nieco interesujący i ciekawy. Fajne rozwiązanie, gdy nie macie okapu w przyczepie kempingowej. Ja takiego okapu nie posiadam. Dostałem od firmy Titan, za co bardzo dziękuję. Jeden produkt mamy zainstalowany, zrekomendowany. Uważam, że na takie wyjazdy, dobra, wyłączmy ten gaz, z którym się skompromitowałem, bo słuchajcie, no tragedia. Tyle czasu czekałem. <laughs> Obie dysze mi się zapchały. O co chodzi? <laughs> No, nie w tą stronę kółek. No, ale jestem karawaningowiec, słuchajcie, normalnie. <laughs> Żal kropka p l. Słuchajcie, dziękuję Wam bardzo, że byliście dzisiaj ze mną w tym odcinku. Miłej niedzieli. Na razie, siemanko, cześć.